Skupiamy się na sobie, uwalniamy umysł i ciało od zbędnych myśli. Przed nami kolejna porcja ćwiczeń. Zapraszamy. Stań, ustaw stopy na szerokość bioder, ustabilizuj centrum ciała, odcinek szyjny, ustaw miednicę, kręgosłup w pozycji neutralnej, wdech i wydech. Złącz zewnętrzne strony rąk, unieś nad głowę, wyprostuj kończyny górne, opuść. Unieś kończyny górne na wysokość ramion, wyżej. Opuść. Wdech, wydech. Masuj prawą ręką lewy nadgarstek, łokieć. Masuj lewą ręką prawy nadgarstek, łokieć. Masuj prawą ręką zewnętrzną stronę kończyny górnej, wewnętrzną. Kończyny dolne z zewnętrznej i wewnętrznej strony.
Opuść kończyny górne wzdłuż tułowia. Wykonaj rotację tułowia. W lewą, w prawą stronę. Ustabilizuj centrum ciała, odcinek szyjny. Masuj kończynami górnymi tułów. Obszar dolnej części pleców, brzucha, klatka, obszar między łopatkami, ramiona. Zmniejsz zakres ruchu. Opuść kończyny górne wzdłuż tułowia. Unieś. Opuść. Głęboki wdech. Wydech. Opuść kończyny górne wzdłuż tułowia. Unieś na wysokość ramion, ponad głowę. Połóż ręce na uda, łokcie skieruj w bok, przesuń wyżej, rotacja ramion w tył. I wdech. Dół.
Ręce na uda. Wyprostuj tułów, biodra, kolana. Podbródek do mostka, zegnij tułów, biodra, kolana. Poruszaj tułowiem w jedną, w drugą stronę. Połóż ręce na uda, łokcie skieruj w bok. Przesuń w pobliże bioder, zrotuj ramiona. Wyprostuj tułów, biodra, kolana. Jeszcze 3 razy wdech. Połóż ręce na uda. Przesuń w pobliże bioder, zrotuj ramiona. Wyprostuj tułów, biodra, kolana. Połóż ręce na uda. Zrotuj ramiona, wyprostuj. Jeszcze raz. Rotacja ramion, wyprostuj tułów, biodra, kolana. Wdech, 3, 2, 1, wydech. Wydech.